Cześć kochani, dzień dobry, witam bardzo serdecznie o poranku w Sunset Valley w naszym wyzwaniu LEPacy w The Sims trzy. Moi kochani, naszło, na, naszło? <laughs> Nastąpiło tutaj kilka takich konkretnych zmian, ale takich wizualnych raczej, więc powie, pozwólcie, że Wam tutaj pokrótce pokażę. Nasza Ashley, słuchajcie, stwierdziła, że przestały jej się podobać tamte włosy, co miała, już jej ten niebieski z tymi różowymi końcówkami trochę wypłowiały te kolory, więc stwierdziła, że wybierze się do fryzjera i że sobie zrobi nową fryzurkę. Obecnie jedzie do pracy, w końcu, słuchajcie, mam nadzieję, że, że będziemy się starać o awanse. Ashley, moi drodzy, tylko teraz nie mogę jej, nie mogę zrobić tak, żeby wejść do tego samochodu i Wam pokazać, ale w każdym razie Ashley wygląda tak, moi drodzy, ma teraz takie białe włoski, wygląda moim zdaniem uroczo, w ogóle rozpuściłam jej te włosy też, e, więc, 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 więc e, pojedziemy sobie z nią do pracy. E, I ja Wam tak pokrótce opowiem o planach na tą serię, słuchajcie. O, czekajcie, chciałabym Wam ją pokazać. E, o, patrzcie. Tak wygląda nasza Ashley obecnie. Ma takie białe włoski, to jest jej strój do pracy. Kilka stroi też jej dodałam nowych, e, między innymi ten do pracy, Kamina. E, no i, i tak, i wracamy do pracy po urlopie, po długim urlopie macierzyńskim, moi drodzy. E, trzeba zarabiać pieniądze, trzeba zarabiać. A dlaczego? A dlatego, że, moi drodzy, będziemy się wyprowadzać, tylko jeszcze nie wiem kiedy, najlepiej to jak najszybciej, ponieważ chciałabym, żeby Ashley i, i, i Connor mieli jeszcze jedno dziecko, a ten domek, w którym teraz jesteśmy, jest trochę za mały. E, Ashley jest pracocholiczką, bla bla bla. Connor też poszedł do pracy. E, tak, mam już domek upatrzony, słuchajcie, tylko że on kosztuje umeblowany i to tak naprawdę, naprawdę skromnie umeblowany, e, bez na przykład e, blatów kuchennych i tak dalej, tylko jakiś tam, nie wiem, kanapa tam jest, jakaś książka na półki, nawet łóżek tam nie ma. Więc y, chyba tylko łazienka jest właśnie zrobiona, no i, i, i trochę salon, a reszta jest pusta. I ten domek, moi drodzy, kosztuje pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt pięć tysięcy, jakoś tak dokładnie już nie pamiętam. Także będziemy musieli się tym zająć. Ashley, zobaczcie, chce zdobyć awans. Książki w darze. Gratusz gromadzi książki do, dla biblioteki. Cóż, yy, nagroda brak. Nie. Nie mam czasu na to, słuchajcie. Trzeba, trzeba się starać o awans. Ashley czuje się wyśmienicie. E, jeśli chodzi o jej e, umiejętności, to tutaj trochę spisania nawet spoko. E, jeśli chodzi o Connora, też mu poprawiłam to pisanie. <clears throat> Przepraszam, ale mam chrypę. E, troszeczkę mu tutaj podbiłam to pisanie. Mm, obecnie jest no tak sobie. E, weź popracuj ciężko, Connor.
Yy, tak, popracuj sobie ciężko, może trochę ten pasek tutaj się napełni, zobaczymy. O, w supermarkecie mamy za czterdzieści pięć procent obniżkę. No i słuchajcie, jeśli chodzi o naszego Benjamina, to tak. Ściągnęłam jakieś tam włoski, żeby mu podmienić to, co miał. Yy, o, tutaj niania, przysz-, niań. <laughs> Tak obecnie wygląda mały Benjamin. Pozwólcie, że zapauzuję i wam go pokażę, bo on jest taki słodki. Patrzcie. <laughs> Sobie żuje od tych cymbałków tą, tą pałeczkę. E, o, zrobimy mu fotkę. Tak obecnie wygląda.
Senovamsi Nipsa.
Mały, dałam mu takie włoski, czarne, słuchajcie, on z czarnymi wyskoczył, więc ja sobie tak pomyślałam, że może Ashley przed tymi swoimi e, szalonymi kolorami na głowie miała czarne włosy jako jej naturalny kolor, także powiedzmy, że te czarne włosy ma po Ashley, bo Connor ma rude, więc nie wiem, skąd ten czarny się wziął. Connor, głodny jesteś i energię w ogóle no masakrycznie. Um, więc tak, będziemy musieli się skupić też na tym pragnieniu życiowym Simki Ashley. Jesteśmy obecnie na drugim poziomie, a musimy być aż na dziesiątym, więc to jest moje skupienie teraz, mój taki cel główny, żeby jej podbijać te awanse, więc będziemy się na niej skupiać. Na Connorze zresztą też. Co on ma za pragnienie? Zawodowy pisarz. Kurde, to z tym pisaniem, no. Bardzo głodny. Więc yy, też będziemy musieli się starać tutaj, żeby, żeby te awanse zdobywać, żeby zarabia, zarabiać na ten dom, słuchajcie. My sobie tutaj wrócimy do małego. O, ten niań tak sobie z nim tutaj usiadł. Patrzcie, jaki creepy ten niań. Ale patrzcie, a ten, co mu tak rękę wygięło? <laughs> Coś mu rękę wygięło temu Benjaminowi, słuchajcie. Ale właśnie, chciałabym, żeby Ashley i Connor mieli jeszcze jednego potomka. Może dziewczynka się trafi tym razem? Kto wie, kto wie.
Oh,
E, więc będziemy pracować ciężko, ciężko, żeby na ten awans zarobić. Wiem, że też są te nagrody, słuchajcie, punkty, też szczęścia życiowe, jak tutaj Ashley ma sporo tych punktów. I tutaj mamy coś takiego jak spadek. Nawet, a tego nie ma, słuchajcie, bo to ja na podstawce gram, Boże, ja zapominam cały czas. Więc nie pomożemy sobie w ten sposób. No trudno, słuchajcie, trudno się mówi. Będę musiała jej swoją drogą jakieś cechy kupić. Ehm, co ja chciałam wam powiedzieć?
Zabu.
Nie pamiętam. A, jeszcze słuchajcie, tutaj mi się wyświetliło, tylko już tego nie mam, widzę, że Ashley miała szczęśliwy dzień. No i chciałam kupić ten los na loterii, ale tutaj też nie ma tych losów na loterii. To chyba doszło z jakimś późniejszym dodatkiem, co nie?
W ogóle jeszcze wam pokażę, gdzie ten domek nowy jest. Kurde, telefonu nie wycieszyłam, sorki. Ten nowy domek jest tutaj, słuchajcie. Nie będę wam go przybliżać, bo nie chcę wam go jeszcze zdradzać, jak on wygląda, pokazywać. Nie wiem jeszcze, czy ostatecznie się tam przeprowadzimy, ale w każdym razie tutaj jest ten domek, tak pięknie nad morzem, słuchajcie. A normalnie ja, moim marzeniem takim w prawdziwym życiu jest właśnie, żeby mieszkać na, nad morzem. No ale, ale wiecie, różnie to bywa, różnie to bywa. O, będzie awans chyba, słuchajcie. Ashley, do której? Do drugiej, dobra. E, o, lepsza ocena kariery. Przeprowadź wywiad u źródła. Tak, możemy to zrobić. Możemy to zrobić, żeby tą karierę, żeby tą, ten, ten pasek sobie tutaj troszkę poprawić. Więc pójdziemy tam zaraz po pracy. Kurde, tylko on jest tak padnięty. Nie, może jednak wrócimy do domu, przespać się troszkę. No i... Uuu, Ashley ma podwyżkę, sześć simolonów na godzinę. Superancko. Dobra, oni już kończą. Patrzcie, mamy awans. Je, mamy kasę, słuchajcie, o Jezu. Conor, do domku. Ashley, idziemy z tobą gdzieś. Mogłabyś w sumie się spotkać z jakąś przyjaciółką. E, czekaj. Chodź, e, powiedz Conorowi, nie tak. Powiedz Conorowi, słuchaj kochanie, idę, idę się spotkać z koleżanką na jakiś lunch, zajmiesz się dzieckiem, dasz radę, niań jest w domu, dasz radę. <laughs> Conor taki padnięty.
Reeb, Kabolatanu, Baduz, Ubala Morb Na Vu.
Chodź, cmokniesz go i idziemy na jakiś lunchik. Tutaj mamy restaurację. E, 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 głęboki tłuszcz z... A, z Conorem. To zrobimy to tak. Tutaj mamy tą naszą psiapsiłkę Wiktorię. Umów się, zrobimy tak. Co ty byś tu chciała? Barabara, możemy. Pracować w domu. Możesz pracować z domu? Eee, tutaj, tak? Tak. Lećcie, lećcie się, spotkajcie na jakiś lunchik razem. Conor, ty jedź do domu.
Yorb, Yorb Pomala.
W ogóle z tą, e, z tą Moniką, Madison, nie, e, przepraszam, nie Moniką. Nie wiem, co mam zrobić z nią, słuchajcie.
Norbadu, Bilog Talk.
Spotkać się z nią, czy jakąś dramę tutaj uskutecznić? Nie wiem, nie wiem. Napiszcie mi, co sądzicie. Czekamy, czekamy na Wiktorię. Czekamy, czekamy na Wiktorię, słuchajcie. Mm. siedemdziesiąt pięć simolonów nam na coś zabrało, ale nie wiem za co. Wiktoria, jesteś!
Jesteś to ty? Tak. Także chodźcie, e, opowiedz jej jakąś tam historię. Poplotkujcie sobie trochę, dziewczyny. Poznaj. E, najlepsza przyjaciółka, no właśnie, więc fajnie by było te kontakty, wiecie. O, Conor wrócił już do małego, idzie go położyć. Mały, ty się chyba czujesz nie najlepiej. Oj, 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 Conor! Wiesz co, tu byś go mógł wsadzić, bo wtedy mu te potrzeby będą... E, ojej, przepraszam, muszę wyciszyć telefon, żeby wam tutaj nie pikało.
Bibi Lele.
O, dobra, już powinno być ok. E, wło- włożysz go tutaj do tego bujaczka, słuchaj. I włączysz mu tego bujaczka, żeby on tutaj wolno...
Uh.
Dobra, mały, już zobacz, potrzeby będą ci chyba rosły w tym bujaczku. Tak? Nie. Nie? Ups, ups. Dobra, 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 czekaj, Conor, no to... Matko, jak on się drze! Nakarm go w takim razie, bo on chyba jeść mu się chce i pęcherz. Matko kochana. Conor, nakarm go w takim razie i... I co? Wszystko oby się tak nie darło. Mógłbyś sobie zmienić strój na co dzień. Ja tu jakiś drugi mu dałam ostatnio, nie pamiętam nawet. O, taki, no spoko. Tatusiek, posprzątaj ten talerz przy okazji, mój drogi. I co? No i nic. Czekamy, czekamy. Słuchajcie, dostawiłam tą drugą nianię taką. Aga właśnie napisała w komentarzu, za co bardzo Wam dziękuję. Adze dziękuję przede wszystkim, że napisała o tej niani, bo nie wiedziałabym, że trzeba też drugą dostawić. Łaskocz go i zmienił brudną pieluszkę.
Woo woo.
Conor, ty się tak strasznie czujesz, spać ci się chce.
Yes.
I teraz byś go mógł do tego bujaczka dać i on będzie teraz okej. Włącz mu go.
Guru.
Włącz wolno. O nie, on omdleje mi z tego zmęczenia, patrzcie. Biedny. <laughs> Conor! Biedny Conor. Słuchajcie, Conor usnął na podłodze, patrzcie na niego. No cóż, zdarza się. Conor padnięty wczoraj w nocy właśnie siedział. O, już. Dobra, Conor, chodź, włączysz mu tego bujaczka i położymy cię, żebyś trochę się wyspał, mój drogi. A ty, moja kochana, jesteś głodna, więc świetnie się składa, bo możecie sobie tutaj zjeść. Z... Idź sobie z Wiktorią. One pójdą razem? Chyba tak. Dobra. O, czekajcie, mam autozapis i ja sobie zapiszę, bo ostatnio mi e, grę wywaliło, jak nie zapisałam.
Dobra, poszły sobie szamnąć. Zapisałam grę, słuchajcie, bo ostatnio, yy, ostatnio jak grałam, na live'ie chyba nawet, jak na złość, mówię, dobra, zapiszę sobie później, no i oczywiście grę mi wywaliło i straciłam tam trochę postępów. Nie było tragedii, nie było tragedii, słuchajcie, ale, ale i tak postanowiłam, że będę zapisywać. Mały, jak ty tam? Rośnie ci wszystko, jest okej. Jest okej, widzisz, słodziaku, tata się tobą zajął, zemdlał przy okazji. Umywalka usyfiona. No, będziemy musieli się właśnie zająć zarabianiem, także ja e, będę tutaj się tym zajmować już sama poza nagraniem. E, musimy się starać o awanse. Mm. Ty jesteś na trzecim poziomie, a ty też jesteś na trzecim i ty mniej zarabiasz niż ona. Czemu to tak? Wiem, że ona dostała podwyżkę, ale... Hmm. A to do kiedy? Do poniedziałku. A, to mamy cały weekend na to. Dobra, to bez spiny. Zrobimy to, zrobimy. Przyspieszę tutaj troszkę. Hmm. Kiedy ty wracasz? Nie, no co ty, nurkujesz w śmietniku? O co? Czemu ona... Widzieliście to? Dlaczego ona nurkuje w śmietniku? Muszę fotkę zrobić. <laughs> Ehm, Ashley, odbiło ci... Zacin- zaczyna mi się chce, chcieć spać, zbieram się do domu. Cóż, było nieźle, może następnym razem coś poprawimy. Ale co ty chcesz poprawiać, moja droga? Patrzcie, ona się w ogóle nie najadła. Ale lipa. Chodź, bo higieny też już masz bardzo nisko. Przez to nurkowanie śmietniku pewnie. Więc nie dziwota, że ten... Fajna ta restauracja w Sunset Valley jest. W ogóle Sunset Valley jest fajne. Patrzcie, gramy z samą podstawką, a mamy dosyć dużo tutaj do roboty. Mm. Jeśli chodzi o naszego Benjamina, to on będzie miał urodzinki za sześć dni. Także myślę, że ja przez te powiedzmy pięć dni po nagraniu sobie pogram sama. E, I, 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 i będę właśnie starać się o te awanse. No i wrócę do Was z kolejnym nagraniem, jak Ben będzie miał urodzinki, żebyście, wiesz, też, wiesz, wiesz, żebyście, wiesz, wiecie, żebyście też byli przy tym, jak to się stanie. Dobra, idziesz się wykąpać, Ashley. Spoczko. Ty, Conor, jeszcze śpisz, ale wiesz co? Wstań sobie chociaż na chwilę. Wstań, może jakiś obiad byś zrobił, podaj obiad. Cały czas to samo. Zrób ten hot dog z tofu, nie wiem, cokolwiek, żeby było do żarcia. Ty, Ashley, weźmiesz sobie prysznic, po czym umyjesz tą ohydną, ohydną umywalkę. Tutaj ma te włoski ten, co, co wcześniej miała, patrzcie.
Ale jej dałam takie inne troszkę teraz. Mm. Ty byś mogła w sumie wyściskać małego. Co ty byś chciała? Wyściskać właśnie. Mm, podrzucaj. Zaraz się tutaj małym zajmiemy. Ucz mówić może. W międzyczasie Connor zrobi żarełko. Strasznie mi się podoba ten outfit jej. Taki sweterek dżiński, adidaski. Fajnie, przytulnie, wygodnie. Ja tak lubię. Connor robi hot dogi w mikrofalówce. <laughs> Jak się przygląda im, patrzcie. I hot dogi. Wsadził parówki, wyskoczyły hot dogi. Jakieś magiczne hot dogi, słuchajcie. <laughs> O, malutki.
Oh, Nubu Balaba. Oh, Nubu.
Czekajcie, bo muszę fotek narobić. No dobra, kochani, fotki zrobione.
Who's on your Nubu?
A, jak go podrzuca. Muszę sobie jakieś fajne pozy ściągnąć. Connor! Wracaj, dasz radę jeszcze wytrzymać chwilę. Zjadłeś? No pewnie nawet nie zjadłeś. Connor, no nie dobijaj mnie. Ashley sobie zje, bo też jest mega głodna. Zaraz pójdziecie spać, zaraz pójdziecie, nic się nie martw, Connor. Dasz radę jeszcze chwilkę wytrzymać. On z tą nianią tutaj. Czemu on chodzi od tej niani do niani, słuchajcie? Po, weźmie na spa-, weźmie na spacer? Jak ona go weźmie na spacer? On po prostu lata od jednej do drugiej? Aha, rozumiem. E, znaczy nie rozumiem, ale dobra. E, chodź, posprzątasz, Connor? A ty, moja droga, chcesz go włożyć do kojca? No możesz, możesz w sumie już go ogarnąć. Em, wsadzisz go do końca i chyba też samą ciebie położę.
Oh, Gabra.
Pójdą trochę wcześniej spać, żeby się wyspali. I jutro zaczniemy nowy dzień, słuchajcie, będzie weekend, także myślę, że, że ja się tymczasem tutaj z wami pożegnam. Weź jeszcze to schowaj, odłóż resztki. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, chociaż chyba nawet troszkę krótki wyszedł, no ale, ale w sumie na razie się nic nie dzieje, słuchajcie, może niedługo właśnie jakiś ślub by też było trzeba zrobić im. Fajnie by było gdzieś się z nimi wybrać. A może nagram jeszcze jeden odcinek właśnie w weekend i się gdzieś wybierzemy, słuchajcie. No nie wiem, zobaczymy. W każdym razie dziękuję Wam, kochani, bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa, pa!